Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Langos i witam wszystkich w konkursie. Otóż jest to właśnie odcinek nietypowy, e, odcinek na, na święta, w którym ogłaszam ten konkurs. Na platformie Steam możecie wygrać dwie gry. Nie rozdaję dwóch gier, rozdaję jedną grę, którą sam wybiorę, dla osoby, która wygra. Może Counter-Strike Global Offensive albo gra The Forest. Oczywiście wszystkie gry na Steam. Czy Steam. <clears throat> Zasady są proste. Wystarczy napisać swoją, swój nick na koncie Steam e, oraz e, jeżeli ktoś chce oglądać to na Skype'ie, to swoją nazwę do Skype'a. E, teraz tak, ja wylosuję po prostu osobę, która ma wygrać to, e, tej osobie wręczę tą grę e, poprzez prezent Steam. Ja wybieram tą grę, ponieważ ktoś mógłby sobie wybrać logiczne The Forest, bo jest droższy, sprzedać go, kupić sobie C S G O i wyjść z zyskiem. Dlatego ja wybieram, co daję. A myślę, że obydwie gry są spoko, więc warto wziąć e, udział w tym konkursie. E, bo obydwie są warte, o ile się nie mylę, minimum pięć dych. <clears throat> Więc to jest wszystko z mojej strony. Żegnam się i zachęcam do brania udziału w konkursie. Cześć!